Cześć, Paweł Kamiński, polygamia.pl. Już wieczór, więc nadszedł czas podsumować, co tam na naszym portalu działo się dzisiaj. Wczoraj zarzucaliście mi, że muszę czytać z iPada i nie jestem przygotowany i nie wiem, co było na Polygamii, ale musicie uwierzyć, że jak się tutaj pracuje, to wcale nie wiadomo, co jest na Polygamii, bowiem człowiek zajęty pisaniem własnych tekstów i wiadomości niekoniecznie ma czas czytać to, co piszą koledzy. I dopiero wieczorem tak naprawdę można sobie też na spokojnie przejrzeć, co się właściwie dzisiaj na Polygamii pojawiło. Ja się dzisiaj przygotowałem, o, mam notesik, więc nie będzie improwizacji. Wypisałem sobie dokładnie to, na co powinniście zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz to wiadomość sprzed kilku chwil, którą wrzucił Maciej i która od razu sprawiła, że zainteresowałem się tematem, bowiem Bethesda tworzy grę FPP, w którą zaangażowani są twórcy Half-Life'a 2 i Deus Exa i to już wystarczy, żeby się nią zainteresować. Co prawda twórców jest tam tylko dwóch, a generalnie tworzy ją studio ZeniMax, no ale nowa marka FPP to zawsze jest coś, na co warto zwrócić uwagę. Poza tym z wiadomości, no to pozew, który dostało CD Projekt Red od Namco Bandai. Chodzi o jakieś sprawy prawne z wydawaniem Wiedźmina, a tak naprawdę pewnie chodzi o pieniądze. Ciekawe, kto mocniej oberwie po kieszeni na koniec tego pozwu i tej sprawy. Co tam dalej? Film Mass Effect. Tu powiem szczerze, że nie czuję jakiegoś wielkiego podniecenia tym, że powstanie film na podstawie serii Mass Effect, bowiem sama seria Mass Effect jest mocno inspirowana różnymi klasykami science fiction i powiem szczerze, że tworzenie filmu na podstawie gry, na podstawie, no może nie do końca na podstawie, ale inspirowanej filmami, wydaje mi się mocno wtórne, a poza tym, jak wiadomo, filmy inspirowane grami to nie jest to, co najlepsze w kinie można zobaczyć. To już chyba lepsze są filmy inspirowane komiksami, wyrobiły się trochę w ostatnich latach, chociaż nie byłem jeszcze na Transformers i na Green Lantern. Zobaczę. X-Meni mi się całkiem podobali. Oglądałem ostatnio X-Men First Class i nie był to tak zły film, jaki mógłby być. Był całkiem, całkiem znośny. Moja dziewczyna nie uciekła, to znaczy, że nie jest tak źle. Co jeszcze? Twarz bohatera BioShock to coś, co bardzo mnie zaciekawiło, bowiem twarze bohaterów gier FPP pojawiają się rzadko. Chyba najdokładniej oglądaliśmy ją sobie w Wolfensteinie wieki temu, kiedy to gapiła się na nas z dołu ekranu, a potem różnie z tym bywało. Ciekaw jestem, czy za twarzą pójdzie głos i czy bohater BioShocka przemówi do nas, czy będziemy mieli kolejnego niemego protagonistę jak Gordona Freemana z Half-Life'a. Osobiście wolę takich bardziej rozgadanych, bo jednak lepiej mi się wczuć w postać, która cokolwiek wyraża, nawet jeśli są to głupawe odzywki w stylu Duke'a, to dzięki temu ta postać staje się jakaś. Mam nadzieję, że główny bohater nowego BioShock również będzie jakiś, a nie będzie milczącą kukłą z całkiem ciekawą twarzą. Nie wiem, czy widzieliście tę twarz, ale mi się kojarzy trochę z takim nawiedzonym bojownikiem o sprawę robotniczą albo coś w tym stylu. I tak to chyba będzie wynikało zresztą z treści gry. Zagramy, zobaczymy.
Next i recenzja. Ostatnio więcej recenzji na sprzęt Apple'a, bowiem wakacje się zaczęły, miałem czas trochę pograć w takie rzeczy i zobaczyć, co naprawdę fajnego można tam znaleźć. Mechapix jest takim Tetrisem na opak, co zresztą opisałem, zachęcam do przeczytania. Jutro recenzja bardzo znanego tytułu z PC, przeniesionego właśnie na iSprzęt i wyszło to o dziwo całkiem, całkiem dobrze, ale co to za gra i jak dobra jest, przekonacie się już jutro. Paweł Winiarski zapowiedział tekst o grach na wakacyjny wyjazd, który już właściwie skończył, ale zanim go opublikuję, chciał się dowiedzieć, w co wy gracie na wakacyjnych wyjazdach i nie chodzi mi tutaj o zabranie ze sobą konsoli do hotelu albo domu wczasowego, tylko co zabieracie na swoich przenośnych sprzętach, właśnie iPodach, iPadach, albo PSP, albo DS, albo może Game Boyach, bo może wozicie ze sobą Game Boya, albo nawet netbookach, bo je także zaliczyliśmy do przenośnych sprzętów. Ten tekst pojawi się jutro rano, a na razie możecie wypowiedzieć się w temacie, w komentarzach o tym, co wy polecacie na takie wyjazdy. Ja osobiście polecam grę Uplink na netbooku. Bardzo fajna symulacja grania, znaczy bycia hakerem. Nie jest to nowa gra i nie powala grafiką, bowiem składa się z dużej ilości okienek i dużej ilości tekstu, ale naprawdę piekielnie wciąga. Następna rzecz. Recenzja. Dzisiaj rano pojawiła się recenzja pecetowej przygodówki. To wielu z was nie mogło tego przełknąć. W dodatku nie mogło też przełknąć oceny, jaką ta gra dostała. No cóż, każdą dziedzinę gier, każdy gatunek gier należy oceniać osobno, więc oceny nie służą do porównywania, służą do ocenienia, czy ta konkretna przygodówka jest lepsza od innych przygodówek i też czy warto ją kupić, bo temu głównie mają służyć nasze oceny na Polygamii. Czy tę grę warto kupić już teraz, czy może poczekać ze 3 miesiące, aż stanieje. Black Mirror wyłącznie dla fanów przygodówek, z tego co widzę, więc jeśli ktoś spragniony jest takich gier, polecam przeczytać recenzję. Tekst o fenomenie Minecrafta mojego autorstwa, chyba nie wypada mi go polecać, powiem tylko, że próbuję wyjaśnić, co takiego jest w tej grze, że od kilku dni pół redakcji w nią gra, a od kilku miesięcy gra w nią całkiem spora liczba osób. 3 miliony sprzedanych kopii mówią same za siebie i to na razie nie ma końca. Zapraszam do dyskusji, bo też się ciekawie rozwinęła a propos tego, czy Minecraft jest w ogóle grą, czy też nie. Na ten temat zresztą pojawi się jeszcze jeden tekst może kiedyś, ale na razie oprzyjmy się na tym, co już jest na serwisie. Tekst o fenomenie Minecrafta dziś rano się pojawił. Zachęcam do czytania. I ostatnia rzecz, ciekawostka, dywagacje, które dzieją się na naszym forum. W pierwszej chwili temat wydawał mi się niedorzeczny, ale potem zobaczyłem, że dyskusja całkiem sprawnie się kręci i jak widać problem was frapuje. Chodzi mianowicie o pytanie, co musiałby mieć PC i jakie gry, jakie cechy, żebyście porzucili dla niego konsolę i przesiedli się całkowicie na komputer. Okazuje się, że musiałby bardzo przypominać konsolę, no ale to już więcej znajdziecie na naszym nowym forum. Co poza tym, jak widać, redakcja z grubsza opustoszała. Ja też się zaraz zmywam do domu, grać w auta, w Minecrafta i w Magicę. Wakacje w pełni, nawet słońce wreszcie wyszło. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia jutro ze mną albo z kimś innym, no i do przeczytania na Polygamii.